Mamy napisać wzór półstrukturalny tripeptydu o konfiguracji ser, ala, tyr. Jak do tego się zabrać? Najpierw bierzemy się za serynę, czyli seryna ma być tym aminokwasem, który jest z lewej strony, czyli jest N końcowym, natomiast tyrozyna ma być C końcowym. No to zaczynamy zawsze, tak jak w organizmie ludzkim, przy tworzeniu naszych polipeptydów, które są polipeptydami naturalnymi, od N końca. Czyli tak, tu musi być wolna grupa aminowa, czyli możemy właściwie ten wzór sobie przerysować, czyli mamy grupę hydroksylową, ona łączy się z CH2, tutaj CH łączy się z grupą NH2, która jest wolna, niezwiązana i to się łączy teraz z węglem. Węgiel ma podwójne wiązanie do tlenu i teraz uwaga, tym pojedynczym już się nie łączy z grupą OH, tylko łączy się z kolejnym azotem z kolejnego aminokwasu, więc już zmienimy sobie kolor, żeby nam się to ładnie tutaj odkształciło, czyli łączy się z aminokwasem, a ten aminokwas łączy się z wodorem i łączy się z łańcuchem. I teraz zobaczmy, kto jest następny. Następna jest alanina, czyli patrzymy na wzór alaniny, czyli tu jest ten azot, który mamy w tym połączeniu, czyli on się musi połączyć z węglem CH. Węgiel CH musi się jeszcze łączyć z grupą CH3, to ją sobie spuścimy do dołu. I teraz ma się połączyć z węglem karboksylowym, który będzie miał wiązanie podwójne do tlenu i tu będzie miał wiązanie z kolejnym azotem od kolejnego aminokwasu. No to zmieniamy sobie kolor. Teraz sobie zrobimy, powiedzmy, ostatni jako zielony. I ostatni aminokwas to ma być tyrozyna. To patrzymy na wzór tyrozyny. Gdzie ten azot jest? Tu jest ten azot. No to łączy się z tym azotem. Ten azot łączy się z wodorem i dalej azot łączy się z CH. I teraz tutaj się łączy z CH2 i z całym tym pierścieniem aromatycznym z grupą hydroksylową. To może zróbmy go do góry, czyli łączy się z CH2, łączy się z pierścieniem, więc rysujemy dokładnie tak, jak jest narysowane. I tu jest grupa OH. No i teraz tak, łączy się dalej. Z kim się łączy? Ten węgiel, czyli ten tutaj. No z grupą karboksylową i ona musi być otwarta. COOH, ponieważ ona nie łączy się już z nikim. To jest ostatni w naszym tripeptydzie i to jest aminokwas C końcowy. No dobrze, no i teraz drugie pytanie w tym zadaniu to jest pytanie o liczbę, którą możemy uzyskać takich tripeptydów.
Jakoś jednego wspólnego wzoru nigdy nie stosuję, nawet nie szukałem, nie wiem, czy takowy istnieje, bo to są zadania, które zawsze można rozkminić na logikę. Zobaczmy. Jeżeli mamy tak, mamy ale, to ja sobie oznaczę jako A, mamy tyrozynę jako T i serynę jako S. No to konfiguracje, które możemy mieć z alaniną jako N końcowym, to jest A, T, S. Oprócz tego możemy mieć jeszcze drugą konfigurację, czyli A, S, T, prawda? No to teraz weźmy, że N końcowa jest tyrozyna. Czyli jak jest tyrozyna, to może być TAS i może być T, S, A. No i ostatni aminokwas to jest seryna, czyli jeżeli seryna jest N końcowym, to może być SAS, SAT, SAT, albo może być STA. No i to są nasze konfiguracje. Jest ich 2, 4, 6. I tyle bym odpowiedział w tym zadaniu. Więcej konfiguracji nie da się zrobić. To tyle w tym nagraniu. Zapraszam Cię do kolejnych zadań. Ja to zadanie miałem zaznaczone do wyjaśnienia na prośbę ucznia. To sobie zmienię, klikając w pineskę i myślę, że do tego ja już wracał nie będę, oznaczę jako łatwe. Zapraszam Cię do kolejnych zadań. To wszystko w tym nagraniu. Hej!